Wyobraź sobie taką sytuację. Leniwy poranek. A ty zaspałeś do pracy po nocnym szlifowaniu ważnej prezentacji. Wskakujesz do auta i pędzisz, żeby zdążyć na umówioną godzinę. Po drodze korek. Utknąłeś na dobre. Podobny scenariusz z pewnością nie jest ci obcy. Ale pomyśl, jak może wyglądać to inaczej. Wstajesz rano, spokojnie przygotowujesz się do wyjścia, siadasz wygodnie na tylnym siedzeniu swojego auta i podczas gdy twój osobisty szofer wiezie cię do pracy, ty spokojnie przygotowujesz się na spotkanie. Zero stresu, zero nerwów, wszystko punktualnie. Czyż nie jest to bardziej pociągająca wizja? A pomyśl, ile rzeczy możesz zrobić w czasie, gdy nie koncentrujesz się na drodze. Tyle możliwości. Zastanówmy się tylko, jakie kryteria musi spełnić szofer, abyś przekazał mu kontrolę nad kierownicą. Według mnie trzy rzeczy są najistotniejsze. Po pierwsze, powinien trzymać się drogi, nie zjeżdżać na pobocze ani na lewy pas. Po drugie, musi przestrzegać przepisów. A po trzecie, wypadałoby, żeby prawidłowo reagował na różne nietypowe sytuacje, jak chociażby tygrys wyskakujący przed maskę. Nie jest to wcale wyśrubowana lista wymagań, dlatego puśćmy troszkę wodze fantazji. Fajnie by było, żeby szofer był dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę, żeby nigdy nie popełniał błędów, stuprocentowe bezpieczeństwo, a do tego nie kosztował zupełnie nic. I to też nie jest lista pobożnych życzeń. Wystarczy tylko, żeby twój szofer był komputerem. Nie trzeba nawet wielu modyfikacji auta. Niezbędne są tylko czujniki, czyli takie jakby oczy, które pozwalają komputerowi zorientować się w sytuacji dookoła. Sam G P S to nie wszystko, bo jest zbyt mało dokładny. Potrzebna jest kamera, która mówi, jakim pasem drogi jedziemy. Potrzebujemy radaru, który powie nam, jak daleko do najbliższego auta. I przydałby się też skaner laserowy, który rozpoznaje obiekty znajdujące się dookoła.
Na podstawie danych z tych czujników komputer podejmuje decyzję o tym, jak szybko i w którą stronę jechać, aby dotrzeć do twojego celu. Dzięki badaniom nad tą technologią być może i ty będziesz niedługo posiadaczem swojego osobistego szofera, a czas, który dzięki niemu zaoszczędzisz, będziesz mógł przeznaczyć, żeby uporać się z tym stosem książek, który czeka na ciebie od wielu lat. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, spróbujmy się dowiedzieć czegoś więcej od maniaka motoryzacji i stosów książek.
Jak się to ma do Google Cars? To, co on, o czym pan teraz mówił.
No i jest to, powiedzmy, zbliżone bardzo, tak?
To jest to zbliżone, prawda? Też odniosłam takie wrażenie. Mam do pana pytanie właśnie odnośnie Google Cars, bo Google Cars robi to teraz, znaczy wypuścił swoje auta i wypuścił je testowo w jednym mieście w Kalifornii bodajże, tak?
Tak.
Używa się już ich dosyć...
Tak, tak. One już dosyć długi dystans przejechały.
No właśnie. I jak to tam wygląda w tym mieście w Kalifornii? I jakie, czy są jakieś problemy?
E...
Czy jak, no bo to jest raczkujące jeszcze rozwiązanie, prawda?
Znaczy, tak, tak. Z mojej perspektywy e, dwie rzeczy są, które trzeba jeszcze poprawić. Po pierwsze, czujniki, które Google Car e, ma na sobie, kosztują mniej więcej dwa razy tyle, co sam samochód. Także tu jest jeszcze dużo przestrzeni do poprawy. E, a po drugie, to jest trochę jeszcze oszukiwane rozwiązanie, dlatego zanim ten, że zanim ten samochód wyjedzie na drogę, musi nim przejechać kierowca. Kom- komputer uczy się tej trasy i dopiero potem jest w stanie sam przejechać.
Poznał trasę, tak?
Także to jeszcze nie jest takie idealne rozwiązanie.
To nie jest oszukiwane. Każdy, kto zdawał na prawo jazdy w Kalifornii, wie, że wpierw jedziemy trasą, którą będziemy zdawać z kierowcą, a potem już nie mamy żadnych kłopotów, żeby zdać na prawo jazdy.
Znaczy, w sensie nie jest to e, zupełnie idealne rozwiązanie, tak?
To był żart, przepraszam.
<laughs>
Ja mam takie pytanie <clears throat> związane z czymś, co się nazywa treść, bo mam takie wrażenie, że teraz powinien pan zacząć swoją prezentację, tak? I, i, i rozwiązać nam jakiś problem, bo ja przyznam się, że na Politechnikę chodziłem tylko do akademików. Tak, więc od tej strony znam te rzeczy, które...
Nie rozwijaj może tego.
Dobrze. No, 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 no w każdym razie dobra, mamy te kryteria, że potrzebujemy, żeby coś nas chroniło przed tygrysem, tak? Potrzebujemy, żeby nie wpaść na inny samochód i potrzebujemy, żeby to coś trzymało się drogi, chyba że Nie powinno się trzymać drogi. Tylko że ja jestem w stanie to wymyślić bez Politechniki, no nie?
Mhm.
W miarę. No i, i jakby sądziłem, że pan w końcu zacznie opowiadać o tym, jak któryś z tych problemów rozwiązać, tak? Bo, bo jakby no ja bez wiedzy politechnicznej potrafię taką specyfikację napisać, według mnie, no nie? I teraz, albo że pan coś zacznie robić z tym ludzikiem, no jemu zacznie pan wkręcać te komputery. No w każdym razie tutaj, tutaj zabrakło mi czegoś takiego, żebym ja wychodząc stąd miał takie wrażenie, że coś otrzymałem, okay? Że coś otrzymałem, bo no, no chociażby, żeby pan mi wyliczył, czy, czy, ten, czy ten robot będzie tańszy niż opłacany kierowca.
Mhm.
Nie, no, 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 no w każdym razie jakby na, nawet nie wiem, czy będę miał jakieś korzyści z tego, z tego, z tego nawigatora, bo teraz bardzo wiele osób jeździ i po prostu coś tam sobie robi na tylnym siedzeniu, a z przodu jedzie taki właśnie ktoś, ta narzeczony tak zwany, tak, który sprawia, że nie wpada się
Okej. Jasne.
Kierowca autobusu.
na nic, wyjdzie i zastrzeli coś, więc, więc tutaj, tutaj trochę tego mi, tego trochę mi zabrakło.
Mhm.
Tak, to była taka czarna skrzynka.
Okej.
A, a propos zabrakło,
E,
A, tak, ja wiem.
pamiętamy, jak bardzo brakuje nam czasu, prawda?
Ja powiem bardzo krótko, bo a, y, ja codziennie bywam na Politechnice, ponieważ pracuję na Politechnice.
tak.
I tego, czego mi bardzo zabrakło w pańskiej prezentacji, to właśnie a, pokazu czegoś, co się rusza. A studenci na mojej Politechnice konstruują takie samochodziki, które potrafią zareagować wtedy, kiedy przeskakuje przez, przez nie tygrys.
Mhm.
Gdyby pan pokazał coś, co się rusza i robi śmieszne rzeczy, to ta prezentacja byłaby wspaniała po prostu.
Okej. Rozumiem. <laughs> E, mhm.
Ale to skoro mówimy o brakach, to ja powiem o czymś, co mi się spodobało. Pan mówił tak spokojnie bardzo i to była pierwsza taka z oddychaniem prezentacja. Fakt, że się ten brzęczyk tam się włączył jakoś, więc pewnie jest coś za coś, ale pan się zupełnie nie spieszył i to tak kojąco działa tutaj.
Dziękuję. Dziękuję. E,
No ale jest jedna osoba na sali, która nie dała się ukoić. Jestem nią ja, strażnik czasu. E, także panie Pawle, no nie ma rady.